Dużo już za nami, dużo prac montażowych za nami, bardzo dużo zaskoczeń, bardzo dużo e, sytuacji, których nie przewidzieliśmy, ale na szczęście już jesteśmy w połowie prac. Przygotowaliśmy całą instalację elektryczną, przygotowaliśmy sobie, gdzie będą gniazdka, gdzie będzie U S B, gdzie będzie prąd, gdzie będzie woda, pompa do wody. Wszystkie kable, no tego naprawdę było prawie sto metrów. Nie spodziewałem się w życiu, że tyle metrów kabla wejdzie do takiego małego samochodu, ale no jest tego bardzo dużo. To jest system ładowania akumulatora. Tutaj jest izolator akumulatorów, czyli będzie pilnować, żebyśmy czasem nie zużyli prądu z akumulatora z silnika. To jest przetwornica, która nam zmieni napięcie z dwanaście woltów na dwieście trzydzieści. E, ma dwa gniazda tutaj. Nawet jest U S B. To jest kabel, który użyjemy do instalacji dwieście dwanaście dwunastowoldtowej. Jest to porządny kabel. Jest to kabel dwa i pół milimetra, giętki, dwużyłowy. No całkiem porządna zabawa. No ale nie chcę, żeby się nam spalił domek, więc, więc taki będzie. Bardzo ważne jest, żeby podpisać wszystkie końcówki kabli. Tak jak tutaj, jak tutaj, żebyśmy wiedzieli później, co do czego podłączyć.
Polecam wam nabycie takiego sopelka. To jest taka rzecz na wiertarkę, którą się nakłada i wierci dziury. Tutaj jest, masz w zależności ile milimetrów, takie dziury się wiercą. No ile chcesz wywiercić, tak, tak będziesz miał, takiej szerokości będziesz miał dziurę. Także bardzo, bardzo fajna rzecz. I przez tak wywierconą dziurkę przepuszczamy nasz peszel. Proszę bardzo. Elegancko idzie. Nie przypuszczałem, że tylko pocięcie kabli zajmie mi prawie cały dzień. Żeby to opisać, przykleić, przepuścić przez te różne otwory. Tudzież... Czekaj, jak to się nazywało to coś, to niebieskie? Peszel. Przez peszel, żeby to, wiesz, przepuścić przez peszel. To, no to trochę czasu schodzi. Nie, tu nie, zakleję sobie i nie będę wiedział, co to jest napisane. Proszę bardzo, ciach. Zapowiada się kolejne cięcie blachy. Za chwileczkę muszę zamontować to specjalne gniazdko. Jest to gniazdko, do którego będziemy, po, to jest gniazdko na dwieście dwadzieścia, takie nietypowe. Eee, do niego będziemy podłączać, jak będziemy spać na kampingach, to będziemy podłączać taką otoż wodoodporną super wtyczką, będziemy podłączać prąd. I będziemy mieć wtedy dwieście dwadzieścia, takie jak gniazdko w domu. Eee, będziemy mieć prąd w naszym kamperze. Tada! Nakładam teraz specjalną masę uszczelniającą Sikaflex. Także trzymajcie kciuki, żebym... O, już się, już się ubrudziłem. No dobra, chodzi. Teraz zobaczycie nasze ocieplenie. Pamiętacie, z pierwszego odcinka położyliśmy matę, term-, matę kauczukową. Na to nałożyliśmy jeszcze specjalnie trzycentymetrowy styrodur. To jest taki styropian, który ma bardzo dobre właściwości termoizolacyjne i będzie nas chronił przed ciepłem i przed zimnem. A na ten styrodur jeszcze przykryliśmy matą aluminiową, termoizolacyjną też, yy, o nazwie Alufox.
Alumex.
Alufox.
Alufex?
Alufox? Alufox chyba bodajże. <coughs> Jeżeli się mylę, to tutaj napiszę, jak to się nazywa, albo w link w deskrypcji, w Deskrypcja?
Deskrypcja.
Description? Tak, <laughs> link będzie poniżej, polecam.
Tam obok przycisku dzwoneczka.
Wszyscy mówią, że to jest fantastyczne. Przykleiliśmy płyty termoizolacyjne w, we, we wnęki, a teraz czas na piankę, która wypełnia i uszczelnia. Jak twierdzi producent, firma Tytan. Będziemy teraz wypełniać mm, wszystkie te szczeliny pianką. Skończyła się piana niestety, muszę jechać dokupić. Robota zrobiona. Pięknie. Wszystkie szczeliny zostały wypełnione. Teraz pianka schnie. No tutaj pięknie wie. Nadmiar. No już prawie sucha. Zostawiam to teraz, żeby spokojnie sobie to schło. Już jakiś czas temu zdecydowałem, że to będzie hipsterski samochód, więc e, żadnymi mankamentami się nie przejmuję. Jeżeli coś za długie, za krótkie, krzywe, ja pierdzielę. Pff, życie po prostu to ma spełniać swoją funkcję, a funkcją jest taką, żeby nas zawieźć w dane miejsce, mamy tam spać, mamy się dobrze w tym czuć i tyle.
Dobra, namalowane, teraz można ciąć. No i na koniec ostatnia warstwa izolacji, czyli mata termoizolacyjna Alufox, znana już z poprzednich odcinków, wszyscy wiedzą, jakie ma właściwości. Zakładamy ją, no i później będziemy obijać panelami i wykańczać.
W końcu po dwóch miesiącach możemy powiedzieć, że jesteśmy na półmetku naszych prac. E, wszystko, co jest, co będzie we wnętrzu naszego auta, niewidoczne, przykryte, jest już zrobione i przygotowane. Tym samym w końcu przechodzimy do wykończeniówki, czyli do prac najprzyjemniejszych i do prac, e, na które mamy w końcu pojęcia, na których się znamy, więc pójdzie nam na pewno wszystko o wiele szybciej i lepiej. I efekty też będą od razu widoczne, także myślę, że w końcu nasza motywacja zostanie podbita.
No zeszło nam, wiele rzeczy po prostu zdecydowanie dłużej schodzi niż planowaliśmy, ale nauczyliśmy się dzięki temu wielu rzeczy.
Jeśli ktokolwiek, kiedykolwiek z Was będzie planował budowę busa, pomnóżcie wszystko razy dwa.
Musicie się z nami skontaktować. Aha.
Pieniądze razy dwa, czas razy dwa i pracę razy dwa. To wszystko <laughs> wygląda inaczej niż na tych pięknych filmikach na YouTubie.
Tak. Tak, tak, tak. Na tych też.
U nas zobaczycie prawdę.
Tak jest, tylko u nas. Cała prawda, całą dobę. <laughs> Van life.
Bez cenzury, <laughs> bez Photoshopa.
PodróżoVanie przez V, bez cenzury. Tak. Jeszcze, bo nie umiemy obsługiwać Photoshopa.
Prawdziwe życie.
Jakbyśmy umieli, to byśmy już wszystko wypięknili, ale zresztą nie ma co, nie ma co, nie ma co yy, upiększać.
Ja jadę stąd, na razie.
My jesteśmy piękni wystarczająco.